Siema widzu, z tej strony Korex. Dzisiaj nagrywamy taką zasadę, że co killa, czy tam zginięcie, zmieniamy pole widzenia. Takie coś wymyślił Fajlek, z którym nagrywamy ten sam odcinek, tak? Co zginięcie czy co killa?
To zginięcie.
Co zginięcie.
Weź film tarczy. Dobra.
Dobra. Dobra, weź jeszcze troszkę mikrofon.
Ja nie masz takiego dużego mikrofonu.
Poczekaj, pierw musimy mieć ten.
2 hours later.
Maksymalne, czyli 30. Ja mam na 30 pierw. Kurde, nie włączyłem tego. Nie włączyłem nam. Nie włączyłem 1, 8, 1, 8, 1, 8 ile? 1, 8, 9.
Ja cię nie słyszę.
Ja 1, 1, 8, 9 nie włączyłem.
A co włączyłeś?
No, 1, 21.
Załoci.
Jezus! Ej, zabiję za chwilę jakiegoś typa przez przypadek. O, spadłem! A gdzie to jest ustawienia? Pole widzenia, zmieniamy teraz na 40. O, no trochę lepiej, ale i tak źle. Widzowie, trzeba wycinać trochę, więc myślę, że 6 minut to będzie dobre, nie? Kiedyś to będziemy nagrywać takie długaśne, nie? Ja też. Widziałem to. Kurde, też. Dobra, teraz 50. Ja mam już na 50.
Ja się jestem sercem. Zastanawiam się pomoc. No właśnie muszę budować. Twórca, no.
Zesrał się chłop. Ktoś idzie na te diaksy w ogóle?
No próbuję i świetnie, jakbyś widział.
Jak? Ja pierdzielę. Ja nie wiem, czy ten film montuję w ogóle. Ja chyba tego filmu nie montuję. Nie wiem. A co, jest jakaś potrzeba zmontowania go? No w sumie to nie. Kurde, spadłem. Spadłem.
The next day.
O nie, przełączyłem pulpit.
Ej, bo przełączyłem pulpit. Ej, ile my mamy typów? Aha. Przerywa ci, przerywa.
Szkoda, to
Dobra, ja idę pierwszy na ME, które będą za 2 lata. Dobra, ja nie wiem, czy nie spadam. Specjalnie po to, żeby się zwiększyć, nie? Jesteś, Fajlek? Poczekaj, bo ja se muszę zwiększyć na 70, czyli mam normalne już. Ja już mam normalne, ja już mam normalne, a ty co masz? Ja spadam, bo chcę większe trochę. To ja mam ten, 70. Teraz już 80. Ej, mam 80, widzowie, zobaczcie to.
A tu
Nie, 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 ja po prostu tak specjalnie ginę. Znaczy raz tylko specjalnie zginąłem, a kilka razy jak zmieniłem, to zginąłem przez kogoś. Albo spadłem przez błąd. Co?
Ja mam 91. Może spróbuję 90 zrobić.
Dawaj, ja też. Buduj się do góry,
Jest.
Idę na niego. Idę na niego. Ja jeszcze nie kończę, dopóki nie zginę. Nie mogę, dopóki nie zginę. Ty, baran! Ej, dobra, uderzył mnie z 7 kratek.
No bo ty
Dobra, widzowie, kończymy. Cześć, pa!